Cześć, witajcie, ja jestem Maciej, to są toalety morskie, zapraszam na film. A więc tak jak mówiłem na samym początku, dziś toalety morskie. Tak jak widzicie, tu obok mnie stoją dwie toalety. Specjalnie wybrałem właśnie takie, ponieważ są po pierwsze w dwóch różnych rozmiarach, a po drugie mają dwa różne, nazwijmy to, napędy. Jedna ma ręczną pompę, druga ma pompę elektryczną. Teraz tak. Tak jak widzicie, no przede wszystkim różnica jest w wielkości. Jeśli macie dużo miejsca na jachcie, weźcie sobie tą większą, bo naprawdę to jest rozmiar bardzo zbliżony do tego, jakie są stosowane w naszych domach. Można się naprawdę wygodnie rozsiąść i zrobić to, co trzeba. Ale jeśli nie macie zbyt dużo miejsca, musicie się kompaktowo jakoś zmieścić. Proponuję Wam zatem ten kompaktowy rozmiar toalety. Trochę wygląda jak dziecięca toaleta, ale daje radę i pomieści wszystko, co tam się wrzuci. Słuchajcie, więc tak. <clears throat> Druga rzecz. Różnica w napędzie. Tak jak mówiłem, tu jest napęd ręczny, tu jest elektryczny. Mamy je w obu tych wersjach, czyli mamy małe z napędem elektrycznym i duże z napędem ręcznym również. Link do tych produktów znajdziecie w opisie oraz na naszym sklepie szopeneria.pl. Przechodzimy zatem do dokładniejszego opisu. Zacznijmy może od tej toalety. To jest toaleta firmy, zresztą obie to są toalety firmy lalizas. Mamy jeszcze w ofercie toalety firmy seaflo. Słuchajcie, co tutaj, o czym mogę Wam tutaj najbardziej powiedzieć, co trzeba najwięcej zwrócić uwagę? Otóż na króćce podłączeniowe węży. Także tu jest 20 wąż, tu jest 38, to są takie w miarę standardowe podłączenia występujące w większości toalet. Tu jest króciec do podłączenia wody zaburtowej do spłukiwania. To jest króciec do odprowadzania naszych fekaliów już dalej. Jak złożyć całą tę instalację, to powiem Wam w następnym filmie. Wróćmy zatem do naszych tutaj rozważań o toalecie. Co mamy w zestawie? W zestawie mamy deskę sedesową, całkiem solidnie wykonaną, plastikową, muszlę z porcelany, no i pompę do pompowania wody. Jak mniej więcej ta pompa działa? No prosta sprawa.
Tutaj macie wajchę, którą przestawiacie. Zależy, czy chcecie wyciągać to, co jest wewnątrz, czy pompować wodę do spłukania. Po prostu wajchę się przestawia lewo-prawo i pompujemy góra, dół, góra, dół, góra, dół, aż do osiągnięcia założonego efektu. Dość oczywiste i proste. Pompkę można zablokować w takiej pozycji i ona wtedy nie ruszy się już do góry w ogóle. Wystarczy przekręcić i jest już odblokowana. Jeśli chodzi o ten rodzaj pomp, mamy części zamienne do nich, czyli uszczelki, membrany, to wszystko, co jest potrzebne do działania tej pompy. Jeśli by Wam się ta pompa zniszczyła w jakimś większym stopniu, mamy też możliwość wymiany całej pompy, możliwość wymiany tego przejścia między pompą a toaletą, także generalnie do tych toalet mamy wszystkie te części zamienne dostępne. Jeśli nie są dostępne od ręki, no to w ciągu tam jakiegoś krótkiego czasu możemy je od producenta zamówić, także nie ma tutaj problemu z tym, że się coś Wam zepsuło i musicie całą toaletę wymienić na nową, bo można po prostu tylko daną część sobie też tutaj zamienić. Co by tutaj Wam jeszcze powiedzieć na ten temat? Prosta sprawa, to raczej ma mniejsze szanse, żeby się popsuć. To jest naprawdę dość prosty mechanizm, napędzany ręcznie, także słuchajcie, tak jak to mówią, jeśli się coś może zepsuć, to się zepsuje. Tutaj jest trochę to mniejsza szansa na to niż w toaletach elektrycznych. Są one prostsze i wygodniejsze w użyciu, jednak musicie mieć prąd. Pamiętajcie zawsze o tym, gdyby siadł prąd, no to wysiada Wam również toaleta i nic się z tym nie da wtedy już zrobić. Ale przejdźmy zatem do tej <clears throat> toaletki elektrycznej. W zestawie mamy dodatkowo jeszcze w elektrycznych wyłącznik i gniazdo do bezpiecznika. To jest to. Oczywiście tak samo też deska sedesowa, plastikowa, fajna, dosyć solidna. Sama muszla jest też porcelanowa. No i <clears throat> tak jak tutaj widzicie na dole jest nasza pompa. Pompę też można u nas jako część zamienną zamówić. Nie wiem, czy w tej chwili mamy je dostępne od ręki, ale na pewno są do zamówienia, także tutaj też nie ma strachu. Gdyby coś się zepsuło, zatkało, nie wiem, wiecie, wypadki chodzą, jak to mówią po ludziach, można zawsze sobie tutaj wymienić. Teraz tak, jeśli chodzi o same odpływy, bo to często pytacie o rozmiary tych wyjść. Tu jest wąż na 25, wyjście już do fekaliów.
A pobór wody do spłukiwania jest na 20. Także tutaj już nie potrzebujemy tak grubego węża używać, wiadomo, te fekalia będą w formie rozdrobnionej, więc powinny wężem o mniejszej średnicy się spokojnie dać przepompować. Jak działa sama ta toaletka? Wiadomo, siadamy, robimy co mamy zrobić i wciskamy guzik. Właściwie przełącznik, on jest taki, który automatycznie wraca w pozycję 0, czyli musimy trzymać go tak długo, aż jak chcemy, żeby urządzenie nam działało i dopiero puszczamy i automatycznie się przełącznik rozłącza. Także dość wygodne i ciekawe rozwiązanie. To tyle, jeśli chodzi o toalety morskie. Dzięki, że zostaliście z nami do końca. Jeśli chcecie być na bieżąco, pamiętajcie o subskrypcji naszego kanału, uderzcie w dzwon, wtedy Wam będą się wyświetlać powiadomienia. Jeśli filmik Wam się podobał, dajcie nam lajka. No i jeśli chcecie jakoś skomentować tą naszą działalność, wiecie, komentarze na dole są Wasze. To tyle z mojej strony. Cześć!